Hej Paper Monster!
Hej, to ja.
Witamy Was w filmiku z okazji 21 urodzin, które obchodzi w tym roku klasyk The Sims. Materiał poświęcamy samouczkowi w samej podstawce The Sims, a w dalszej jego części pewna ciekawostka o tym samouczku oraz inna rzecz, którą mamy tutaj do załatwienia. Przekazuję głos Paper Monster.
Tak, jesteśmy simowymi amatorami i 21 lat nam zajęło, żeby wreszcie nauczyć się w to grać. Także rozpoczęliśmy samouczek.
Tak. <laughs> I zaczynamy od podstaw.
Wreszcie może tak, lepiej późno niż wcale i właśnie się nauczyliśmy przybliżać grę.
No to co, uczymy się. <laughs>
O, a teraz będziemy się uczyć przewijać na krawędziach.
Tak jest. O, proszę.
Trudne to jest, tutaj trochę zwiechy mieliśmy, ale lewa, prawa, góra, dół.
Ja nie wiedziałem, co to krawędź, a ty skojarzyłaś fakt?
Wiesz co, ja z tej opcji to namiętnie korzystałam, jak byłam dzieckiem.
O, proszę.
Praktycznie dla mnie prawy przycisk nie... Znaczy... <clears throat> Kurczę, hop siup za bardzo jestem.
<laughs> To poczekajmy aż, o właśnie. Dobra, udało się nam.
O, gra załapała. O, tak.
O.
O, właśnie, jak byłam dzieckiem, to dla mnie ta opcja praktycznie nie istniała, tylko właśnie przewijałam na krawędziach. A teraz tylko to robię. Po prostu nie mam cierpliwości do krawędzi.
Dokładnie.
O tak, właśnie gra nam mówi, że możemy sterować szybkością i tak dalej i to jest takie najbardziej wygodne. O.
Funkcjonalne. Mhm. Na krawędziach jest to, że można to wyłączyć i bo czasami się ekran sam przesunie, jak za bardzo myszką sobie pojedziemy.
Tak. No to co, już wiemy, jak przesuwać ekran, to teraz tryb życia. Yeah, tak.
Yeah, a wcześniej 2D kamera, która najbardziej jest przydatna w tego typu grach.
Tak.
A nie 3D, które po prostu człowiek się gubi.
No, tutaj mamy komunikat. Wy sobie tam przeczytacie, co tam jest napisane, nie będziemy tego czytać, nie?
No dokładnie.
Tak. I oto jest on, Jan Nowak. No, musimy się nauczyć, jak kontrolować. O, oczywiście ja jestem zbyt hop-siup, zanim klikniesz, a ja już kliknęłam.
Tak.
<laughs>
<laughs> A pamiętasz te pierwsze emocje, jak zaczęliśmy rozkazywać naszym simom?
O Jezus.
Co się klikało?
Ja ci powiem, że jak pierwszy raz grałam w Simsy, to samouczek sobie później zrobiłam.
To było takie wow.
<laughs> Najpierw...
<laughs>
Bo to u koleżanki się grało i takie tam.
To tak.
Okej, czyli teraz się nauczyliśmy, czym są potrzeby.
No bo koleżanka powiedziała, nie?
A tak, wyłączyłam to irytujące radio. Zawsze to robię, bo mnie wkurza ta salsa.
<laughs> Ale trzeba przyznać, że jest taka w miarę spokojna, ale i tak lepiej wyłączyć.
No tak, mogły te gorsze kawałki lecieć. Dobra, ale teraz wiesz, uczymy się o potrzebach.
Tak.
Szpadel to jest ważne, bo ledwo ogarniamy u Ponczesława je. To teraz, wiesz, dowiemy się, jaki przedmiot odpowiada za co.
<laughs> Tak. No właśnie, na podstawie tego prysznica Jana Nowaka dowiemy się, że są paski potrzeb, które dzielą się na głód, komfort, higienę, wydalanie, pokój, towarzystwo.
Pokój na świecie.
<laughs>
Okej, to teraz tryb budowania, kupowania, Jezus Maria. Tak, jesteśmy teraz...
Tak, ale podoba mi się to nazewnictwo katalog. To jest takie fajne, katalog mebli.
Tak. No dobra, i teraz co, mamy kupić jakieś krzesło dla Janka, tak.
Siedzisz i sobie przeglądasz.
I oczywiście tak, wybieramy to.
Tak.
I co oczywiście, co zrobi Paper Monster, jest zbyt hop siup i już je przekręciła, kiedy dopiero teraz powinna się nauczyć przekręcić przedmiot.
<laughs>
Tak.
Tak jest. O, i wracamy do trybu życia.
Tak, o, teraz mamy osobowość Janka.
Dobra.
Musimy się nauczyć o osobowości, która tak w ogóle nie ma wpływu na życie Sima.
Nie, nie ma, nie ma. Wcale chludność, przebojowość, aktywność, usposobienie i nastawienie to takie jakieś zwykłe napisy, które sobie twórcy wlepili do gry.
Nie, nie. Tak.
O!
O, a kto to taki? Anna Nowak. W takim razie frizujemy na ten momencik.
Tak, na chwileczkę pauza.
I ja mam tutaj o niej pewne słowo. Widzimy ją tutaj, tak, przyszła. Jej nogi na razie widzimy.
Mhm. <laughs> Tak.
I ona tutaj przyszła i ja ostatnio czytałam, wiecie, Simspedię, czy tam Simswiki, czy Simsriki, czy jak to się tam nazywa, jak zwał, tak zwał, w wersji polskiej.
Mhm.
I tam jest dużo takich pierdół, które <laughs> po prostu takie coś w stylu suchar roku i można tam wybierać sobie po prostu garściami.
Nas rozwalają.
I znalazłam w biografii Jana Nowaka wel Roberta Nowaka, czy tam Boba Nowaka.
Tak jest. Mhm. O Boże. No.
I było tam właśnie w ciekawostkach, tak ciekawostka taka, więc my również to uznajmy jako ciekawostkę. Jest taki tekst. Zdarza się, że Robert, znaczy się, no wiecie, Janek, mieszka w The Sims sam, co miało udowodnić ich źle sprzyjające kontakty, gdzie Beata, czyli Anna, prawdopodobnie się przeprowadziła. Nie mamy jej w grze. Na starcie gry, aby było można sterować Beatą, czyli Anną, trzeba wejść do jego domu, zrobić jakąś czynność i zapisać grę. I wow. Wow.
Po prostu to jest taka nadinterpretacja level expert.
Ja powstrzymywałam śmiech, ale tak, dodanie fabuły.
Od razu, wiecie, problemy życiowe w małżeństwie, bo kurde w samouczku na start był Janek, żebyśmy najpierw ogarnęli jednego sima, a dopiero jak już poznamy jakieś podstawy, wprowadzić drugiego sima. I to nie jest mamy wykonać jakąś czynność, bo zrobić jakąś czynność to jest, nie wiem, wejść, kliknąć na radio i wyjść. A tutaj my jednak musimy przejść cały samouczek. Więc naprawdę nie wiem, czy ktoś nie grał w tą grę, czy w ogóle, nie wiem, widział tą grę, a pisze jakiś, to jest jakiś człowiek typu, nie wiem, ale się wypowiem, bo po tym, nie chcę nikogo obrażać, ale po tym tekście to nie ma w ogóle żadnego powodu, żeby pomyśleć, że ta osoba w ogóle kiedykolwiek grała w The Sims.
Tak, dokładnie.
Bo to jest bełkot.
Ten tekst jest absolutnie absurdalny i na siłę jakby dodaje fabułę do tej gry. Paper Monster, czy możemy puścić dalej grę? Żeby sobie już leciała?
Tak, możemy. Wiesz, jeszcze chciałam tylko zauważyć, że ta osoba nawet się nie pofatygowała, żeby dać, pisze o The Sims, a daje imiona z poprzednich gier.
Mhm.
To też jest pod kątem takim, jeżeli mamy traktować Simspedię jako encyklopedię, to powinno to być jednak bardziej tak no pod daną grę.
Tak.
Dobra, puszczamy dalej w takim razie samouczek.
Rzetelniej. Dokładnie. Puszczamy, no. Ale ja się ewidentnie z tobą zgadzam, bo no, to są wierutne <laughs> bzdury, jakieś rozwody, jakieś mieszkanie samemu.
Dobra.
No proszę was, to jest samouczek i...
Za dużo dramy tam, gdzie jej nie ma. O, właśnie teraz o Plumbobie poznaliśmy naszą pierwszą tom.
O. Tak, sławny Plumbo, który kiedyś był tylko zwykłym kryształkiem i od dwójki dostał swoje 5 minut.
A teraz doszedł do jakiejś rangi jakiegoś, nie wiem, kultu.
<laughs> Dokładnie. Kultu jakiegoś kryształu czy coś.
Obsesji, fetyszu i tak dalej.
<laughs> Dokładnie. No. Także mamy tutaj Annę Nowak, która jest po rozwodzie z Janem Nowakiem.
Tak, ale wróciła, nie wiadomo po co, widać kasy nie miała, żeby na swoje pychać.
<laughs> Tak.
Tak, przy okazji tutaj się jeszcze nauczyliśmy wcześniej zmieniać postać, czyli klikać prawym przyciskiem na Sima i spacją, więc tak już mówię, wiecie, ludzie, <laughs> skoro już omawiamy ten samouczek, teraz sobie pogadamy.
Jakie to są bzdury. Mhm. Tak. <laughs>
Pierwsza interakcja naszych rozwodników.
Oczywiście w kiblu. <laughs> Rozwodników, którzy rozmawiałem w kiblu.
Tak.
W miejscu, gdzie zawsze wszystkie imprezy się odbywają towarzyskie.
Tak, i śluby i w ogóle, nie?
<laughs> Tak, tak. To ich rozwód pogodzimy ich w kiblu.
Tak, teraz sobie zwróćmy uwagę na te plusiki i minusiki.
Tak, mhm. Zaraz zobaczymy, czy się rozwodnicy polubią. <laughs>
Zaraz zobaczymy przede wszystkim, jakie będą mieli kontakty, bo tam gra będzie nam kazała wejść.
Mhm.
O, właśnie.
O, proszę.
Tak. Także klikamy i co? I oni są przyjaciółmi, nie?
No dokładnie, czyli co?
O, i tutaj chciałam też zwrócić uwagę, że fajne takie opisy by, że mają kontakty przyjacielskie, nasze uśmiechnięte twarze mówią same za siebie.
Czyli... <laughs>
To było takie słodkie, bo po randce oni to zmienili, że już nie ma takich spersonalizowanych opisów, jeśli chodzi o relacje między simami. Bo na przykład to moja miłość, zrobiłbym dla niej wszystko. Właśnie takie to było słodkie. Potem to oni tylko jest pasek górny oznacza kontakty dzienne, a dolny jakieś tam życiowe i bla bla bla.
Tak. Długotrwałe czy coś.
Tak, tak, coś takiego.
Wszedł po prostu taki techniczny bełkot, no automatyzm.
Automatyzm, nie?
O proszę. I Anna zdobyła pracę.
O tak, i Anna teraz tak do pracy pójdzie i ja wybieram zawsze Annę, bo Janek mi się kojarzy z takim nierobem. <laughs> Więc ona pracuje na rodzinę. Tak, teraz sobie spojrzymy na pracę.
Tak, jeszcze jako obiekt doświadczalny.
No.
<laughs> O, to się jej trafiło. Nie pamiętam, czy to jest losowe za każdym razem, czy zawsze ta praca jest.
Losowe, bo wiesz co, ja robiłam ten samouczek drugi raz. Zresztą zaraz zobaczymy dlaczego, bo zapomniałam o czymś. I tak, i teraz mamy o umiejętnościach i taki trochę cheat zaraz.
Aha, no tak. O umiejętnościach? Mhm.
Najpierw spojrzymy sobie na umiejętności.
Proszę. I to jest ta ciekawostka, którą mamy dla was odnośnie samouczka Paper Monster.
Tak, i to jest taki cheat, że w samouczku Janowi i Annie, znaczy Janowi przed prysznicem. Jeżeli wzięliśmy nim prysznic, to zaczną mu lecieć potrzeby, ale Annie do samego końca samouczka nie spadają potrzeby, więc można szybko i sprawnie nabijać sobie skille, bo im po prostu nie spada humor, no i to szybko idzie, nie?
Mhm.
Patrzcie, jak tu, znaczy tutaj przyspieszone jest, żeby nie było nudne, ale to i tak w parę godzin możemy na maksa im wyrobić wszystkie skille, jakie są możliwe.
Tak.
To jest taki lifehack z samouczka, gdyby ktoś chciał mieć Nowaków na maksa wybustowanych. No i teraz to już w takim razie kończymy, nie?
Dokładnie.
To było tyle. Zrobiliśmy jakieś rzeczy i przywróciliśmy rozwodniczkę do domu.
Nauczyliśmy się podstaw. <laughs> Tak. <laughs> Także no, w tym samouczku obaliliśmy mit, który pojawił się na internecie. Pokazaliśmy wam ciekawostkę odnośnie boostu w skillach. No i klikamy teraz w tą retro dyskietkę, zapisujemy i co dalej wydarzy się z Nowakami? No to już zależy od gracza, ile graczy, tyle po prostu historii Jana Nowaka i Anny Nowak.
No właśnie, może wreszcie Anna się wyniesie, tak jak każe Sims Ricky, czy jak to się tam nazywa?
Prawda, Paper Monster? <laughs> Dokładnie.
Wiki Sims.
To nic, że inny gracz ją utopi, albo ożeni z kimś innym, albo zrobi cokolwiek, no.
Tak, linia fabularna jest jedyna słuszna i mamy ją na Wiki Sims. Sims Wiki.
Tak, i mamy ją traktować z tym, z wdzięcznością i z całym tym rytuałem.
<laughs> Tak.
Była ze mną Paper Monster.
Dokładnie. No, do widzenia.
No i jesteśmy już nauczeni grać w The Sims, możemy prowadzić dalej kanał. Trzymajcie się, pa pa!